Ktoś kiedyś mądry powiedział, że podróże nie polegają na szukaniu, odkrywaniu nowych lądów, tylko na nowym spojrzeniu na świat. A z drugiej strony pewnie szczęśliwi ci, którzy mają okazję i poznawać nowe lądy i dzięki temu mieć nowe, inne spojrzenie na życie i na to, co nas otacza. Jedną z takich osób, którą mamy okazję spotkać w klubie Podróżnik tutaj na ulicy Chłodnej w Warszawie, jest Andrzej Wnęk. Witaj, Andrzeju.
Witam.
Jesteś fascynatą, miłośnikiem Australii, ale też i czynnym podróżnikiem, ale tak jest? Bo już tak...
Znaczy, ja bym nie nazwał tego miłośnikiem, bo to już jest, przerodziło się w uzależnienie.
A, czyli chcesz powiedzieć, że podróże działają jak narkotyk.
No, definitywnie.
Hmm, wiem coś o tym. Andrzej, dlaczego Australia?
Przypadki chodzą po ludziach z jednej strony, a z drugiej strony to jest marzenie mojego życia. Od dziecka jeszcze właściwie pisać nie umiałem, czytać nie umiałem, a już wertowałem atlas i ta Australia, będąc po drugiej stronie globu, była tak odległa, tak niemożliwa do osiągnięcia.
No ale po drugiej stronie globu jest i Nowa Zelandia.
Ale Australia jest jakoś taka bardziej nośna, większa.
Hmm.
Poza tym, wiedząc, że może kiedyś uda się do tej Australii pojechać, to i Nową Zelandię się odwiedzi, czy Nową Kaledonię, czy w ogóle wyspy Oceanii, a nie tylko samą Australię.
Hmm.
Natomiast Australia ze względu na swoje rozmiary i już dla dziecka niezwykle egzotyczną e, przyrodę i widoki, które gdzieś się oglądało na, na, na zdjęciach, również i folderach, które wtedy zaczynały już do mnie docierać z tamtego rejonu świata. No na pewno to najbardziej podniecało młodego chłopca, który chciał zobaczyć kangury, miał ochotę zetknąć się z koala i może polatać dzidą obok aborygena, tak sobie wyobrażałem wtedy, kiedy byłem dzieckiem jeszcze.
No właśnie, tak sobie tą Australię wyobrażałeś, a jak ją odkryłeś, to...
Odkrywałem ją trochę inaczej, niż sobie zaplanowałem. I zwykle tak bywa, że nie odkrywamy czy nie podróżujemy dokładnie tak, jak zostało to przez nas wymyślone i scenariusz napisany. Życie weryfikuje wszystko. Pojechałem do Australii i przez pierwsze trzy miesiące mojego pobytu w Australii zamiast oglądać Australię, oglądałem podłogi. Ponieważ pracowałem jako cekliniarz. I naoglądałem się australijskich podłóg. Mogę dużo powiedzieć na temat australijskiego drewna, drzewa, z którego robi się podłogi. Dopiero po tym czasie udało mi się gdziekolwiek wyrwać i ruszyć. No to były czasy, kiedy nie miało się jeszcze zbyt dużo pieniędzy. Trzeba było gdzieś te pieniądze najpierw zdobyć, żeby można było podróżować.
A ile miałeś lat, jak dotarłeś za ocean?
Dość późno.
Mhm.
Dość późno. Od dziecka marzyłem i długie dwadzieścia lat zeszło mi na to, żeby, żeby koniec końców do tej Australii się wybrać. Także miałem dwadzieścia pięć lat na karku, kiedy po raz pierwszy wyjechałem do Australii.
A jak wyjechałeś, dotarłeś do niej, to czy ona cię czymś zaskoczyła, czy z kolei spełniła te twoje młodzieńcze marzenia?
W pierwszym momencie na pewno zapach, zupełnie inny zapach kraju. I potem zauważalna czystość. Ale nie czystość taka w tym znaczeniu takiej czystości miejskiej czy coś w tym stylu, tylko taka krystaliczna przejrzystość powietrza, zupełnie inna niż, niż w Europie. Może to miejsce samo, bo potem okazało się, że w Australii są różne klimaty, ale miasto Melbourne, od którego zacząłem, właśnie takim powietrzem mnie zaskoczyło. No a potem to już były noce nieprzespane, bo dźwięki nierozpoznawalne, zupełnie inne dźwięki niż są u nas, niż są znane nam. Kiedy śpimy w nocy, śpiewają ptaki, koty miauczą, przejeżdżają samochody, tam w Australii wszystko inaczej brzmi. Zwierzęta, ptaki, dźwięki są tak dziwne,
Ale co to znaczy, że inaczej brzmi?
no bo są inne zwierzęta, w związku z tym wydają inne dźwięki.
Mhm.
Inaczej porusza się po drzewach posum, wydając swoje zdjęcia, posum, czyli opos po naszemu. Inaczej będzie, będą śpiewały ptaki, inaczej będzie słychać chociażby kokabarę, zimorodka. U nas zimorodki praktycznie dźwięków nie wydają, tam z kolei chichoczą się opętańczo. I te dźwięki naprawdę, docierając do uszu, człowiek nie może zasnąć. Czuje się troszeczkę jak w horrorze, bo nagle niczego nie rozumie dookoła. To są pierwsze, pierwsze dni, pierwsze noce, kiedy człowiek musi się troszeczkę z tą naprawdę bardzo egzotyczną przestrzenią zapoznać i zaprzyjaźnić.
A jak długo przebywałeś tam?
O, to już dzisiaj jest to na dobrą sprawę niepoliczalne, bo ja w Australii byłem wielokrotnie.
Mhm.
Jak pierwszy raz byłem, no to spędziłem w Australii rok, z czego znaczną część przepracowałem po to, żeby gromadzić środki na podróżowanie po Australii i potem przez prawie cztery miesiące po Australii jeździłem, wydając wszystko, co zarobiłem. Kiedy wróciłem, to koledzy w ogóle śmiali się ze mnie, że nie przywiozłem sobie nic kompletnie, tyle czasu pracowałem, mógłbym kupić samochód, ba, może nawet mieszkanie.
No ale być może przywiozłeś dużo więcej. Właśnie to nowe spojrzenie na świat.
No właśnie, właśnie tak, dokładnie tak. Ja im wtedy mówiłem, że słuchajcie, ja przywiozłem coś, co jest niepoliczalne w żaden sposób, tego się nie da zmierzyć, tego się nie da przeliczyć.
Niepoliczalne. A z drugiej strony bezcenne.
Okazało się później bezcenne, bo pracując w turystyce zabierałem ludzi do tej Australii. Okazało się, że Australia wielokrotnie mi już zwróciła to, co ja tam dla niej wypracowałem. E, również finansowo. E, więc miałem okazję nie tylko zrealizować swoje marzenia, ale zrealizować to jako zawód. Wręcz jeżdżąc z ludźmi tam, e, pokazując ludziom Australię, pokazując ten inny zupełnie świat. Więc każda wtedy zarobiona i później wydana, na, chciałem powiedzieć złotówka, właściwie dolar, zwróciła się wielokrotnie, ale nie to się liczy.
Zwróciło się.
Znowu to nie chodzi o pieniądze, bo pieniądze są tylko środkiem do realizacji jakiegoś celu.
Mhm.
Moim celem od dziecka było zwiedzić Australię, zobaczyć ją od zachodu po wschód, od północy do południa, nie bardzo wiedząc, czego się mogę spodziewać. To nie były czasy internetu, niełatwo było pozyskać informacje. Człowiek czytał magiczne książki Lucjana Wolanowskiego, Poczta do nigdy, nigdy i fascynował się opowieściami, budował sobie wyobraźnię i tą wyobraźnię później trzeba było zestawić z rzeczywistością. Ona nieco inaczej wyglądała, niż rzeczywiście wyobraziło się to w głowie, ale momentami przerosła nawet wyobraźnię.
Nie chodzi o wielkość na przykład różnych rzeczy, bo y, często wyobraźnia nie, niewystarczająco buduje wielkość różnych spraw. Tak? Jadąc do Stanów Zjednoczonych, oglądając Wielki Kanion Colorado, można zaskoczyć się ogromem, mimo że człowiek wie, że to jest ogromne. W Australii trudno o tak majestatyczne rzeczy, tak obserwowane okiem. E, natomiast kolory są zupełnie, zupełnie zaskakujące. Kiedyś oglądałem foldery i mówię, no niemożliwe, żeby tak wyglądały autentyczne kolory Australii. I rzeczywiście miałem rację. Wyglądają znacznie, znacznie lepiej w rzeczywistości niż na folderach.